Bez niespodzianki premier Donald Tusk wygrał wczoraj głosowanie w Sejmie, ale zacząć chciałem od dobrych manier. Dlaczego, panie pośle, was nie było na sali w trakcie tego mini expose?
A to nie wiem, czy pan redaktor zauważył, byliśmy później w czasie tego drugiego mini expose, czyli wtedy, kiedy próbował nieudolnie odpowiadać na wszystkie nasze pytania.
Tak.
I to rzeczywiście go w jakiś sposób pobudzało. Nasza obecność na sali mu nie służy na mównicy. W związku z tym postanowiliśmy nie robić mu tej przykrości i w związku z tym słuchaliśmy tego, co mówi w telewizorach, prawda, które są wszędzie w Sejmie. Jak pan redaktor wie, i można było tego wysłuchać. Nic nowego nie powiedział, nic zaskakującego. I dlatego tak zrobiliśmy. A później punktowaliśmy przez kilka godzin wszystkie rzeczy, o których zapomniał pan premier Donald Tusk, wygłaszając swoje expose.
No tak, tylko panie profesorze, wyobraża pan sobie, gdyby na zaprzysiężeniu prezydenta Nawrockiego zabrakło posłów i senatorów Platformy, bo uznaliby, że Karol Nawrocki to w zasadzie nie jest ich prezydent, nie głosowali na niego i mówi bzdury.
Wie pan, wczoraj było wręczenie zaświadczenia czy uchwały Państwowej Komisji Wyborczej na Zamku Królewskim w Warszawie w obecności Państwowej Komisji Wyborczej, która zaprosiła na tę uroczystość bardzo ważną, w końcu to Polacy wybrali prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i PKW stwierdza to w swojej uchwale, zaprosiła wszystkie władze Rzeczypospolitej Polskiej. Nie było ani prezesa Rady Ministrów, nie było marszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, nie było marszałek Senatu Rzeczypospolitej Polskiej. No tak to wygląda.
Był chyba wiceprezes Rady Ministrów, Władysław Kosiniak-Kamysz.
Tak, bardzo dziękujemy, bardzo dziękujemy. Był pan prezes, wiceprezes Rady Ministrów, minister Obrony Narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz, był pan wicemarszałek Piotr Zgorzelski. Jesteśmy wdzięczni, natomiast no, tak wygląda obraz sceny politycznej. I to nie jest, wie pan, no tak, tylko wie pan, pan porównuje dwie rzeczy nieporównywalne.
A może to są wszystko niepotrzebne gesty i z waszej strony, i ze strony drugiej.
Myśmy zrobili pewien gest w ramach obrad Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, a tu była uroczystość zorganizowana przez Państwową Komisję Wyborczą w związku z tym, że Polacy wybrali prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. No tak to wygląda niestety.
Czy wczoraj w Sejmie upadły wasze nadzieje raz na zawsze, że w tym Sejmie, w tej kadencji da się jeszcze zmienić koalicję rządową?
Nie, one zwiększyły się. Myśmy byli przekonani, że całe to wotum zaufania, po którym to ruchu składania wniosku o wotum zaufania sam marszałek Szymon Hołownia mówi, że to jest głupi ruch. Zaraz po tym, kiedy się dowiedział, że pan premier Tusk zamierza to zrobić, myśmy wiedzieli, że to wotum zaufania zostanie mu udzielone. Wiedzieliśmy, że temu służy również ten czas między pomysłem a 11 czerwca, na który została wyznaczona ta sytuacja i ten fakt. Służyły te dni do tego, żeby przycisnąć do muru koalicjantów, wziąć ich za gardło, prawda, i powiedzieć, jeszcze musicie mi udzielić wotum zaufania.
Co premier łamał kręgosłupy posłom?
Ale proszę zwrócić uwagę, że wszystkie tego rodzaju sytuacje zawsze kończyły się bardzo bliskim końcem prezesa Rady Ministrów, odejściem prezesa Rady Ministrów z funkcji prezesa Rady Ministrów. Tak było od samego początku, nawet do tego pierwszego wotum zaufania, które składał Leszek Miller, zdaje się w 2003 roku. Wytrzymał z tym wotum zaufania kilka miesięcy.
Ale Beata Szydło też miała wniosek o wotum zaufania, Mateusz Morawiecki miał wniosek o wotum zaufania.
No i w tym drugim przypadku jakoś to wyszło inaczej, natomiast pani premier Beata Szydło, przypomnę, że To były inne okoliczności tego wotum zaufania, ale też później by przestała być prezesem Rady Ministrów. Natomiast pamiętam ostatnie takie wydarzenie jeszcze z kadencji pana Donalda Tuska i rządów Platformy Obywatelskiej PSL-u. Pamiętamy po tej słynnej aferze Sowa i Przyjaciele i ile przetrwał później rząd Platformy Obywatelskiej.
Czyli co, to wczorajsze wotum to jest taka wróżba, że rząd upadnie?
Absolutnie tak. To, że Donald Tusk się w ogóle na to zdecydował, świadczy o niebywałej słabości Donalda Tuska. On musiał dostać od tych ludzi, którzy byli na sali, do których mówił, wotum zaufania. Oni mu udzielili, tylko jak pan by spojrzał na twarze wszystkich tych ministrów, którzy siedzieli w ławach rządowych i reagowali na to, co mówi Donald Tusk, to one były bardzo posępne, bardzo posępne. Już nie mówię o sytuacji, kiedy punktowaliśmy ich i zadawaliśmy pytania, ale wtedy, kiedy mówił Donald Tusk. I wszyscy widzą, że ten rząd upada. Kiedy to nastąpi, tego nie jestem w stanie przewidzieć, ale jestem przekonany, że przed 2027 rokiem.
No ale z drugiej strony nawet Marek Sawicki, który opowiadał kilka tygodni temu, że jak koń nie daje rady ciągnąć wozu, to zmienia się konia, a nie daje mu lżejszy wóz, zagłosował za tym wotum.
Wszyscy zagłosowali za tym wotum, jak jeden mąż, jeszcze mieli 100% obecność. No tak wygląda ta sytuacja. Natomiast to jest według nas i według mnie absolutnie widok rządu upadającego i kto wie, kiedy to nastąpi. Naprawdę nie jest wykluczone, że jeszcze w tym roku na jesień.